Cześć, witajcie, z tej strony ja, Pawel the Player i witam was w dzisiejszym odcinku z Papers, Please. Jak widzicie, już sobie powróciliśmy, nagrywam ten odcinek po odcinku, a więc no. Okej, lecimy. Okej, a więc jako iż, że ten gość jest noobem, będę wam to czytał na głos, bo nie czytał w myślach. Arstotzka. Ministerstwo Przepływu Ludności, oficjalny biulet. Inspektorze, wprowadzono surowsze wymagania dotyczące sprawdzenia tożsamości podróżnych. Obywatele Arstotzki muszą okazać dowód osobisty. Cudzoziemcy muszą uzyskać i przedstawić ważną zgodę na wjazd. Kwity wjazdu niniejszym tracą ważność. Do waszej księgi zasad dodano rozdział dotyczący charakterystyki dokumentów. Uważnie sprawdzajcie wszelkie informacje. Odmawiajcie wizyt petentom w dokumentach, których wykryto niezgodność. Odnieś się do wypowiedzi petenta, użyjcie transkryptu. Niech żyje Arstotzka. Okej. Przeczytam sobie jeszcze te zasadki szybko. Podstawowe zasady, a nie, to było. To sobie wróćmy dokumenty, tak? Dowód osobisty wygląda w sposób taki. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Okej. Czyli to ten, to ja sobie zostawię, to tu jak zwykle. No i zapraszamy. Czekajcie, ja coś misnąłem ważnego. Dobra, nieważne. Pani ma ten paszport. Niezgodność. Nie, dane zgodne. Aha, bo to jest 44. Boże. 01. Gdzie? Mężczyzna, pan jest mężczyzną. Dobra, nie pytam. Pan tutaj waży ten. Zezwolono ten. Ważne do 1982, 12, 22, pobyt 14 dni na 2 tygodnie odwiedziny. Okej. Mam nadzieję, że wszystko dobrze jest. Proszę powiedzieć, że wszystko było dobrze. Jest. Dokumenty proszę. Cel waszej podróży. Tranzytem, długość podróży pozostanę tylko tu na 2 dni. Zobaczmy od razu, czy to jest prawda. Tutaj wszystko się zgadza. Tylko pani nie ma już ważnego. Nie, dane zgodne? Co jestem głupi? Aha, bo to jest 12. <clears throat> Przepraszam.
A to też muszę sprawdzać. UXL 7 L 83K. Dobra, to już mamy. To jest ten. 1980. Znaczy Jezu. 83. Pani się wszystko zgadza. Cel wyjazdu. Proszę bardzo i proszę. Zachowujcie się dobrze. Niech żyje Arstotzka. Dokumenty proszę. Co nie wiem. Kilka dni. Już nie potrzebuję kwitu. Nie. Dokumenty. O, dobra. Nieważne. Pani nie ma zgody wyjazdu. To weź takie możesz. Nie przepuścimy panią. Pani nie jest Arstotzki, nawet pani nie ma dowodu osobistego. Wiedziałem, że coś tutaj się nie zgadza. <laughs> No cóż, trzeba, proszę pani. Jakie czasy? Dzień dobry. Przez wasz kraj. Długość pobytu. Wtedy w Arstotzce tylko 2 dni. Może tranzyt? Aha, dobra, nie, poczekaj, to jestem głupi. Po prostu nieważne. Okej, to się zgadza. Weźmy sobie teraz to. A, jeszcze to już się zgadza. TXT, TXT8G, 39, TS 7J. Dobrze jest. 1943, płeć kobieta. Pan jest mężczyzną. Dobra, ja cię po prostu nie wpuszczę. Dobra, jeszcze raz to. Pan nie jest kobietą. Jeżeli pan jest kobietą, to jestem kobietą. To jestem mężczyzną. Proszę stąd iść, pan nie jest kobietą na 100%. Dokumenty, proszę. Cel się podróży, tak się cieszę, że otwarto granice, odwiedzą mojego syna. Długość pobytu 6 miesięcy. Oj, pani. Pani coś. Kwit. Nie jest ważny, proszę pani.
O mój Boże. Nie, to są wymysły. Pani będzie pewnie terrorystką i... Przepraszam bardzo, Boże. Z piekło pochłonie. Ja nie przepraszam, no ale... To jest Związek Radziecki, ja tutaj nie mogę. Odwiedziny. Kilka miesięcy, okej, może być. 12, to się wszystko zgadza jeszcze. L Q 2 L K H 2, czyli to jest dobrze. A, pieczątka. Jest dobrze. Tu się wszystko zgadza. Raczej się wszystko zgadza. Nie wydaje mi się, żeby cokolwiek pani miałoby tutaj nie umożliwiać drogę do wkroczenia do naszego państwa. Dzień dobry. Długość pobytu? Zostanę w Arstotzce przez 14 dni. Jest tranzyt, jest pięknie wszystko. 12.08 L H L5 K O S R. I wszystko. Angel list. O! Akurat teraz sprawdziłem. Odcisk palców, co jest? No, przepanem, ale... Do widzenia. Nie przyjmujemy takich tutaj pana. Jeszcze jedną osobę, mam nadzieję, że zdążę sobie przyjąć sobie. Dzień dobry! Proszę bardzo. O! Dziękuję! <laughs> O, jak mogło się to stać? Momenty, proszę. Pan jest akurat ostatnią osobą. Pan jest Arstocki. Akurat ma pan przy sobie dowód osobisty 85 kg, 170, 167 cm. No jest, okej, może być. I mi się zgadza. UR 1904 20 się zgadza. I to wszystko. Okej, chyba wszystko jest wspaniale, pięknie. Proszę stąd iść.
Dobra. Bum. Okej, nie było fitu. Oh. Nie, ten dziadek jest po prostu super. Czemu wszyscy są chorzy? Ogrzewanie. Jedliście wczoraj, albo dobra. Musimy wszystko opłacić. Republika. Republia. Wicelester uciekł z kraju, ślad po nim zaginął. Zabił dziewczynę ze zazdrości? To jest pytanie. Dobrze, zrobimy sobie jeszcze dzionek dzisiaj. Będziemy też chyba kończyć. Bo jeszcze 3 dni będziemy robić. Jeszcze zapraszamy. O Jezus Maria, co ja zrobiłem. Okej, powróciłem. <clears throat> Arsztoczka. Ministerstwo Przepływu Ludności, oficjalny biulet. Inspektorzy, jesteście teraz upoważnieni do zatrzymywania podejrzanych jednostek. Aby uaktywnić opcję zatrzymania, przesłuchajcie petanta pod kątem niezgodności w dokumentach. Niech żyje Arstoczka. Okej, dobra. Czyli w miarę się nic nie zmieniło. Mam nadzieję. Dobra, a więc tak, weźmy sobie ważne do 1912-26 jest dobrze. Pobyt 2 miesiące pracy, dobra, nie wiem, nie widziałem tego, ale tutaj pani się totalnie nie zgadzają. Nie. To z tym się nie zgadza. O. Won, <laughs> okej. Zabieramy ją do łagrów już. Koniec. Przy pan... Tutaj to jest. Pan nawet paszportu przy sobie nie ma, gdzie to jest? Proszę. O, ma pan paszport. To pan jest coś tak bardzo tutaj podobny. Masz, zobaczymy, czy masz operację.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Okej, dobra. No, tylko tranzyt. Się zgadza, czy mi się zgadza? Będzie uciekał. Areszcik. No, coś tak czułem, coś tak po imieniu. Ajajaj, dobra, mamy go. Złapaliśmy tego przestępcę. Dokumenty, proszę. Dziękuję, co też przez 12 dni. Okej, zobaczę sobie ważność paszportu. Jest bardzo dobrze ważny. Zobaczę sobie tutaj. Zgadza w miarę. 3 miesiące odwiedziny. Znaczy wszystko chyba zgadza tutaj. To się... Albo poczekaj, jeszcze się upewnię. Bo jestem oczywiście... Dokumenty. Zgoda na wjazd. Okej, zgadza się. Zapraszam. Pan raczej jest czysty. Nie wygląda pan na... Dobra, wiedziałem. Nie, nie. Dokument, proszę. Cel naszej podróży. Okej, widzę, że pani będzie miała wszystko dobrze. 12, 19, to się zgadza. Dobra, wszystko się powinno zgadzać, proszę, żeby było dobrze. Okej, udało się. Dzień dobry. Odwiedziny. 3 miesiące w odwiedzinach.
5, 12, 20, to się zgadza. Dobrze, wygląd się zgadza. Panu się przeterminował paszport. Trochę. To można powiedzieć. Heł? Nie możemy pana przepuścić. Stanę to już pół roku. Jeśli przyjeżdżasz do pracy 8 miesięcy, ładnie się zgadza. 12, 20 się zgadza, kobieta się zgadza, szybki numer się zgadza, imię się zgadza. Czyli wszystko się zgadza. Chyba naklejka. A nie, zgadzało się. Teraz będzie człowiek, któremu się nie będzie zgadzało. Nalepka. Znosi dzisiaj piękny dzień przyjacielów, w końcu jesteś Trygani. Czy pan mógłby mi powiedzieć? Czekaj. Dobra, nieważne. Będę pytał się, że pan będzie miał źle na 100%. Coś pan musi mieć źle. Nie, wszystko jest super. Dobra, wszystko się zgadza, pieczątka się zgadza. Nie. Nie jestem w stanie, bo mam 3 wykroczenia. Dokument. Prawda? O Jezus Maria. Nie mogę sobie na to pozwolić, przepraszam, proszę pani, ale... No nie mogę tego powiedzieć. Jezus Maria. Dlaczego ta gra musi być taka... Znaczy...
O! No i niestety. No i cóż. Okej, mamy <laughs> token chociaż. Doktorze, wasz syn nie żyje. Aha. Mhm. Super. Co? Aha. Szybkie wyjaśnienie. Ja wcześniej myślałem, że ja płacę im, na dole mi się wyświetla cenę, jaką muszę zapłacić. Okazało się, że tak naprawdę wyłączałem opcję zapłaty, dlatego w ogóle ich nie karmiłem, w ogóle ich nie ogrzewałem ani nic, czyli po prostu miałem gdzieś ich. Ale ja, jako bardzo mądry człowiek, myślałem, że płacę za to wszystko. Aha. Fajnie. Dobra, więc wydaje mi się, że to będzie koniec naszego dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnym. Do widzenia. A, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli komentarze będą włączone, napiszcie, czy chcecie długie odcinki, czy chcecie, żeby były krótsze, ale żeby było ich więcej. Bo mogę wstawić 20-minutowe odcinki, później będą dłuższe, bo nagrywałem co 3, ale to na pewno będzie... Bo, czy, nie wiem, nie chcielibyście na przykład z jednego dnia co 10-minutowy odcinek. Po prostu napiszcie w komentarzach, co byście woleli. Do zobaczenia.